Kiedy byłam małą dziewczynką, bardzo kochałam ojca. Serdeczny i kochający, był moim ulubionym partnerem zabaw. Uczył mnie grać w baseball, a także matematyki. W wieku 7 lat zabierał mnie w każdą sobotę do biblioteki i czarował bibliotekarkę, by pozwoliła mi wypożyczyć 14 książek, dwa razy więcej niż pozwalał na to regulamin. Ponieważ ojcu nie dane było ukończyć szkoły średniej, a także ze względu na to, że bardzo wysoko cenił wykształcenie, starał się przekazać zamiłowanie do zdobywania wiedzy i razem z babcią spędzali ze mną długie godziny, pomagając w nauce, poprawiając słownictwo, bawiąc się w quizy itd. Zimą chodził ze mną na sanki, a ja odkrywałam magiczne nocne lśnienie śniegu oraz ekscytowałam się zjazdami ze szczytu wzgórza. Zabierał mnie także na wyścigi konne, gdzie doświadczałam emocji związanych z hazardem i wyścigami. Ojciec kochał zwierzęta, więc one również zostały moimi przyjaciółmi. A kiedy szliśmy na spacer, to zawsze poznawaliśmy nowych ludzi, ponieważ ojciec był osobą niezwykle otwartą i towarzyską. Byłam córeczką tatusia, a on emanował taką dumą ze mnie, że na mojej buzi nieustannie gościł promienny, skrzący się uśmiech. Mama także bardzo go kochała. W każdą sobotę zabierał nas na kolację do różnych restauracji, a potem często wyruszali na tańce, które przeciągały się do późnej nocy. Chociaż nie mieliśmy zbyt dużo pieniędzy, życie zdawało się być wielką przygodą. Zawsze było mnóstwo nowych i ciekawych rzeczy do zrobienia i zobaczenia. Ale potem gdzieś i jakoś wszystko zaczęło się zmieniać. Ojciec późno przychodził do domu, a kiedy wracał, często budziły mnie jego gniewne krzyki. Początkowo zdarzało się to tylko czasami, lecz wkrótce miało to miejsce raz w tygodniu, potem dwa, aż w końcu niemal co wieczór. Najpierw byłam skonsternowana i zastanawiałam się, dlaczego w niedzielne poranki matka była w stosunku do ojca tak przykra i dokuczliwa. Było mi go bardzo żal. Kiedy skończyłam 9 lat, wszystko się wyjaśniło. Mój ojciec okazał się podwórkowym pijaczyną. Nie potrafił utrzymać się w pracy i teraz potwornie się go wstydziłam. Mam fotografię z tych czasów i kontrast pomiędzy tym zdjęciem a moim poprzednim, promiennym ja jest uderzający. Wyglądałam jak opuszczony, bezpański podrzutek. Nie było już uśmiechu ani błyszczących oczu, tylko przygnębione spojrzenie i opadnięte kąciki ust.
Przez wiele kolejnych lat w moich uczuciach do ojca panował zamęt. Kochałam go, cierpiałam z jego powodu. Wstydziłam się za niego. Nie potrafiłam zrozumieć, jak w jednej chwili mógł być tak cudowny, a w następnej potworny. W mojej pamięci wciąż żywy jest pewien wieczór. Ojciec często wracał późno w nocy i po pijanemu groził, że zrobi krzywdę babci, jego teściowej. Zdarzało się, że razem z mamą musiałyśmy dzwonić na policję, aby usunęli go z domu. Z reguły to ja telefonowałam. Czasami, kiedy ojciec szalał tak bardzo, że nie mogłam podejść do telefonu, w przerażeniu pędziłam na ganek, wołając o pomoc. W trakcie jednej z takich wyjątkowo przemocowych nocy przyjechali policjanci i znaleźli mnie zapłakaną, wciśniętą w jakiś kąt. Jeden z funkcjonariuszy zapytał ojca: jak pan może robić coś takiego własnej córce? Przez długie lata niczym echo docierało do mnie wspomnienie tego, jak obcy człowiek przejął się moim losem. Możliwe, że właśnie w tamtej chwili, gdzieś w głębi psychiki, zostało posiane ziarno, z którego wyrosła ta książka. Kiedy zaczynałam dojrzewać, moje mieszane uczucia do ojca przybrały formę nienawiści. Już go nie kochałam, ani nawet nie było mi go żal. Żywiłam odrazę do jego sposobu życia i szczerze go nienawidziłam. Okłamywałam nauczycieli i przyjaciółki, gdy trzeba było powiedzieć o ojcu, i nikogo nie mogłam zaprosić do domu. Oprócz najbliższych sąsiadów nikt nie wiedział, że ojciec był pijakiem. Starałam się, żeby nikt nie poznał prawdy. W najmniejszym stopniu nie utożsamiałam się z nim i jak to tylko możliwe usiłowałam być kimś zupełnie innym. Wiodłam podwójne życie, żeby chronić siebie. W szkole byłam ciężko pracującą, poważną i prostolinijną uczennicą. Chociaż nauczyciele mnie uwielbiali, to dzięki pogodnemu usposobieniu, skromności i dobrej adaptacji byłam również w dobrej komitywie z rówieśnikami. Choć na zewnątrz miła i poważna, to jednak w moim wnętrzu panował straszny zamęt. Pełna gniewu nienawiść do ojca, niezmierny wstyd z tego powodu, że byłam jego córką oraz lęk, że ktoś mógłby się dowiedzieć, kim naprawdę byłam. Jedyną wskazówką, że coś mogło być nie tak, był nerwowy tik twarzy, który pojawił się, gdy miałam 14 lat, oraz fakt, że nie umawiałam się na randki. Aprobowano to, bo byłam mniejsza i młodsza od reszty dzieci, ponieważ przeskoczyłam jeden rok w szkole. Ciężka praca i ujmująca powierzchowność pozwalały mi czerpać satysfakcję oraz poczucie sensu z przebywania w szkole. <clears throat> Ale w domu życie było koszmarem.
Nigdy nie byłam pewna, kiedy szaleniec będący moim ojcem wybudzi mnie z głębokiego nocnego snu. Zawsze bałam się, że pewnej nocy może przyjść z pistoletem i nas wszystkich rozstrzelać. Kiedy dorosłam, postanowiłam uciec. Wiedziałam, że dalsze przebywanie w domu skazałoby mnie na śmierć. Aby uchronić się przed panującym w domu przerażającym chaosem, bestialskim i pasożytniczym uzależnieniem ojca oraz emocjonalnymi roszczeniami matki, która w ten sposób chciała wypełnić deficyty wywołane jego postawą, uciekłam w świat intelektu i logicznego myślenia. To dało mi niezwykle potrzebny dystans, również od matki, ponieważ wiedziałam, że w tych okolicznościach spełnienie jej pragnień bycia razem zamroziłoby mnie na zawsze w więzieniu przeszłości. Próbowałam uwolnić własną osobowość zarówno od matki, jak i od ojca, a przede wszystkim od realiów, nad którymi nie miałam kontroli. Przez wiele lat dobrze mi służyło wycofanie w zdystansowaną intelektualną postawę. Opuściłam dom i pracowałam jako dziennikarka w małej gazecie w Colorado. Później studiowałam filozofię, żeby rozwinąć intelekt i jeszcze bardziej zgłębić kwestię sensu życia. W tym czasie wyszłam za mąż, za intelektualistę, kogoś tak odmiennego od mojego ojca, jak tylko to było możliwe. Mąż zachęcał mnie do nauki i do zrobienia doktoratu. Zostałam zatem intelektualistką, jak mój mąż. Tymczasem alkoholizm ojca systematycznie się pogłębiał, jednak na moje 21. urodziny postanowił podarować mi pierścionek z opalem, kamieniem związanym z datą moich urodzin. Chociaż nie pracował i wszystko przepijał, jakimś cudem zdobył $25, żeby kupić ten pierścionek. Był to pierwszy prezent, jaki dostałam od niego na przestrzeni wielu lat. Pierścionek był piękny. Rozsiewał magiczne światełka, tak jak czynią to opale. Ale nie mogłam go nosić. Kiedy ojciec jeszcze żył, przyjechałam kilka razy do domu, a on wówczas zawsze dopytywał o pierścionek, zaś ja udzielałam wymijających odpowiedzi. Chociaż dręczyło mnie spore poczucie winy, to po prostu nie byłam w stanie go założyć. Pierścionek z urodzinowym opalem włożyłam na palec dopiero wiele lat później, już po śmierci ojca, kiedy zaczynałam pisać tę książkę. A teraz noszę go stale, w nadziei, że będzie mostem nad tą przerażającą pustką rozdzielającą ojca ode mnie.
Podczas małżeństwa tajemniczo i w niekontrolowany sposób pod postacią napadów lęku i depresji przedarła się moja własna wyparta, nieświadoma część. Chcąc zrozumieć te doświadczenia, zwróciłam się do filozofów egzystencjalizmu Heideggera i Kierkegaarda, pisarzy Dostojewskiego, Hessego, Kafki, Kazantzakisa, do poetów Rilkego, Hölderlina, a w końcu do psychologii Carla Gustawa Junga. Pełna mechanizmów obronnych, trzymając fason profesjonalistki, chcąc zostać psychoterapeutką, pojechałam do Zurychu i rozpoczęłam analizę jungowską. Wówczas niespodziewanie pojawił się wyparty dionizyjski aspekt osobowości. Mój sen inicjalny. Pierwszy sen po rozpoczęciu analizy był strasznym koszmarem, który obudził mnie w środku nocy. W tym śnie na znajdującym się na lądzie statku powieszony za szyję Grek Zorba huśtał się na drewnianej belce. Ale Zorba nie był martwy. Krzyczał do mnie, żeby go opuścić na dół. I kiedy się do tego nieporadnie zabierałam, nadludzkim wysiłkiem sam się uwolnił, a potem objął mnie. Chociaż sen był bardzo niepokojący, to Zorba symbolizował dla mnie smak życia, beztroski i radosny, dionizyjski stosunek do świata. Ale ten świat kojarzył się także z moim ojcem. Byłam świadkiem tego, jak destrukcyjna i degenerująca była dla niego podróż w sferę irracjonalności. Ponieważ odcinając się od ojca, nieświadomie zaprzeczałam irracjonalnej części samej siebie. Świat Zorby wydawał się początkowo chaotyczny, przerażający i prymitywny. Jung opisał drogę do nieświadomości jako nocną podróż morską. Podróż przez śmierć i rozczłonkowanie, czas przerażenia i strachu przed nieznanym. I to stało się moim udziałem. Wejście w świat ojca wymagało odwagi, choć nie przypisuję sobie zasługi za ten skok w otchłań. Zostałam do tego zmuszona, tak jakby stał za mną ktoś silny i bez słowa zepchnął mnie w przepaść z krawędzi, na której stałam. W tych głębinach konfrontowałam się z własną irracjonalnością, z moim pijaństwem i gniewem. W sumie byłam jak ojciec i wielokrotnie zachowywałam się tak jak on. Upijałam się na przyjęciach, a wówczas ujawniał się mój nieokrzesany i uwodzicielski aspekt.
Stojąc twarzą w twarz z obszarem irracjonalności, czując się rozdarta na części niczym mityczny Dionizos, zaczęłam wcielać w życie moją udręczoną, ciemną stronę. Gdy w hipisowskim stylu pozwoliłam urosnąć moim dotychczas krótko przystrzyżonym włosom profesjonalistki, to również mój wygląd uległ zmianie. Na ścianach mieszkania powiesiłam kolorowe, lecz groteskowe i przerażające reprodukcje niemieckich ekspresjonistów. Podróżując, szukałam tanich hoteli w niebezpiecznych dzielnicach obcych miast. Tak jak wcześniej unikałam świata mojego ojca, tak teraz odważnie weń się zanurzyłam. Doświadczyłam także winy i wstydu, które wcześniej zdawały się należeć wyłącznie do ojca. W jakiś sposób wiedziałam, że w pozornym szaleństwie i przymusach kryje się skarb czekający na odkrycie. W tym chaotycznym okresie miałam następujący sen. Wejściem do domu mojego ojca były zdezelowane drzwi od piwnicy. Będąc w środku, zadrżałam, gdy zobaczyłam zwisające ze ściany poszarzałe gazety. Czarne, lśniące karaluchy łaziły po spękanej podłodze i wdrapywały się na obtłuczony brązowy stolik, jedyny mebel znajdujący się w ogołoconym pokoju. Była to mała klitka i zastanawiałam się, jak ktokolwiek, nawet mój ojciec, mógł tam mieszkać. Nagle moje serce wypełniło się lękiem i desperacko zaczęłam szukać drogi ucieczki. Ale drzwi, którymi weszłam, zniknęły w mroku. Nie mogąc oddychać ze strachu, spanikowana, rozglądałam się po pokoju, aż w końcu zobaczyłam wąski przesmyk po przeciwnej stronie od wejścia. Pragnąc opuścić to obrzydliwe i straszne pomieszczenie, pospieszyłam ciemnym korytarzem. Kiedy dotarłam do końca, początkowo oślepiło mnie światło. Ale później weszłam na najwspanialsze podwórze, jakie było mi dane zobaczyć. Przed oczami lśniły urzekająco piękne kwiaty, fontanny i marmurowe rzeźby. Kwadratowe podwórze okazało się prawdziwym centrum orientalnej pałacowej świątyni z czterema tybetańskimi wieżyczkami w każdym rogu. Dopiero wówczas zrozumiałam, że to wszystko również było dziedzictwem ojca. Obudziłam się oszołomiona, w bojaźni, drżeniu, przejęciu i zdumieniu. W istocie było to przejście od brudnej, zarobaczonej piwnicy domu ojca do lśniącej, bajkowej tybetańskiej świątyni. O ile tylko zdołałabym ją odnaleźć.
Chociaż w czasie tego szalonego i kompulsywnego okresu wielokrotnie wpadałam w chaos, jakoś udawało mi się normalnie funkcjonować w codziennym świecie. Lecz wiedza o innej, potężniejszej rzeczywistości stopniowo wkraczała w moją świadomość. Na równi z chwilami destrukcji pojawiały się doświadczenia o charakterze mistycznym i wzniosłym. Stopniowo otwierały się przede mną obszary sztuki, muzyki, poezji, baśni, świat wyobraźni i twórczości. Z nieśmiałej, intelektualnej introwertyczki stawałam się bardziej spontaniczna, zdolna wyrażać ciepło oraz uczucia. Byłam także coraz bardziej asertywna, bez potrzeby ukrywania tego, kim naprawdę jestem. W środku tego okresu wydarzyły się w mojej rodzinie dwa traumatyczne doświadczenia. Pijany ojciec zasnął z zapalonym papierosem, przez co wybuchł pożar, który doszczętnie strawił dom. Uwięziona w łazience na piętrze babcia zginęła w płomieniach. Chociaż ojciec próbował ją ratować, to było już za późno. Sam z rozległymi oparzeniami trafił do szpitala. Jakże musiał cierpieć, obwiniając się za to oraz za szereg innych autodestrukcyjnych zdarzeń wypełniających jego życie. A jednak nie chciał lub nie potrafił o tym rozmawiać. Może zbyt wielka już była degeneracja spowodowana wieloletnim piciem? Umarł 2 lata później. Jego śmierć była dla mnie ogromnym wstrząsem. Teraz było już za późno, żeby z nim porozmawiać, za późno, żeby powiedzieć, jak okropnie się czułam z tym, że się go wyparłam. Oraz że odczuwałam pewne współczucie dla jego pełnego cierpienia życia. Nasz związek, w którym nie powiedzieliśmy sobie wszystkiego, pozostał otwartą raną w mojej psychice. Wkrótce po jego śmierci z okazji moich 38 urodzin włożyłam pierścionek z opalem, a później zaczęłam pisać tę książkę. Nie było ważne, czy zostanie opublikowana. Wiedziałam, że najważniejsze jest dla mnie opisanie zranienia, jakie zachodzi pomiędzy ojcem a córką. Być może akt pisania mógł nas do siebie zbliżyć. Na poziomie zewnętrznym ta bliskość była dla niego niemożliwa, ale może od wewnątrz, dzięki pisaniu, mogłabym zbawić mojego wewnętrznego ojca. Pisanie tej książki było długim i trudnym procesem. Pisząc, nie posiadałam sprecyzowanej idei tego, co chcę wyrazić. Nie miałam planu. Musiałam czekać i ufać, że coś się pojawi. Pisanie wymagało zaangażowania oraz wiary w to, że z głębin wyłoni się coś, co będę mogła nazwać i przynajmniej chwilowo ująć w słowa.
Jednocześnie zdaję sobie sprawę z tego, że cokolwiek napiszę, choć oświetli zranienie pomiędzy ojcem a córką, będzie także rzucać cień. Zawsze będą istnieć ciemniejsze miejsca, obszar, którego z powodu własnych ograniczeń nie jestem w stanie uchwycić. Musiałam zaakceptować tę mieszankę ograniczeń i możliwości, paradoks, który stał się nemezis mojego ojca. W tym twórczym procesie często wściekałam się i równie często płakałam. Mój gniew oraz łzy przebijają z każdej strony, bez względu na to, jak pogodny nie wydawałby się końcowy rezultat. Kiedy zaczynałam pisać, początkowo widziałam głównie wzorce negatywne. Byłam świadoma dziedzictwa mojego ojca, jego alkoholowej autodestrukcji oraz sposobu, w jaki mnie to dotknęło. Chociaż wiedziałam, że istniała strona pozytywna zarówno ojca, jak i jego wpływu, w pierwszych etapach pisania nie umiałam jej odnaleźć. Ostatni rozdział, Wybawienie ojca, pozostawał nienapisany. Pewną perspektywą dla moich konfliktów było wychodzenie z teoretycznego punktu widzenia poprzez opisanie różnych wzorców i archetypów, które stanowią ich podłoże. Potrafiłam lepiej zrozumieć, w jaki sposób te wzorce wpływały na moje życie oraz na życie moich klientek. W pełni pozytywne uczucia do ojca ujawniały się dopiero po rozpoczęciu opisywania mojej historii. Zdałam sobie sprawę z obietnicy magii życia, jaką mi złożył, gdy byłam małą dziewczynką, obietnicy, która później pojawiła się w śnie o Zorbie, o tybetańskiej świątyni oraz w formie pierścionka z opalem. Ojciec obiecywał magiczny lot, ale był niczym mityczny Ikar, który nie znając własnych ograniczeń podleciał tak blisko słońca, że ciepło stopiło wosk, który utrzymywał skrzydła w całości, zaś nieszczęśnik spadł do morza, znajdując tam śmierć. W podobny sposób ojciec utopił magię w alkoholu. Podarował mi swoją magię i była to pozytywna część dzieciństwa. Ale kiedy widziałam, jak się zmienia, widziałam też, jak magia przeradza się w degenerację. Początkowo moją reakcją było zaprzeczenie tej magicznej obietnicy oraz próba kontrolowania wszystkiego, a później, kiedy rozpadł się mój system kontroli, utożsamiłam się z autodestrukcyjnym aspektem ojca. Wydawało mi się, że istnieją tylko dwie możliwości. Albo sterylna kontrola, albo dionizyjskie rozpłynięcie się. Rozpoznanie w sobie tych dwóch przeciwstawnych postaw przywiodło mnie do analizy psychologicznych wzorców nazwanych przeze mnie wieczną dziewczyną, puella eterna, oraz uzbrojoną Amazonką.
Jednakże rozwiązanie, zbawienie spoczywa w obrazie Zorby w tybetańskiej świątyni i w pierścionku z opalem, który podarował mi ojciec. Powrotną drogą do magii mojego ojca było pozwolenie, by te obrazy ożyły we mnie. Jest to osobista opowieść o zranionej córce. Jednak w mojej pracy terapeutycznej odkryłam, że wiele innych kobiet cierpi z powodu toksycznych związków z ojcami. Szczegóły mogą być różne, zaś rana może boleć na tysiąc innych sposobów. Moją historię słyszałam od wielu pacjentek. Ojciec alkoholik, wynikający z tego brak zaufania do mężczyzn, problemy związane ze wstydem, winą i brakiem wiary w siebie. Od innych dowiedziałam się, że ojcowie, którzy byli zasadniczy i autorytarni, mogli przekazać córce takie stabilne podstawy jak struktura i dyscyplina, ale często zbyt mało dawali miłości, emocjonalnego wsparcia i zbyt nisko cenili kobiecość. Jeszcze inne kobiety miały ojców, którzy woleli mieć synów i wychowywali córki, z reguły jako pierwsze dzieci w rodzinie, na chłopców, oczekując, że osiągną to, czego im się nie udało zrealizować we własnym życiu. Spotykałam także córki na tyle mocno kochane przez ojców, że stawały się substytutem nieobecnej kochającej go partnerki. Te kobiety były zazwyczaj tak zniewolone miłością swych ojców, że miały zbyt mało wolności, aby pokochać innych mężczyzn i z tego powodu nie potrafiły osiągnąć kobiecej dojrzałości. Słyszałam historię kobiet, których ojciec popełnił samobójstwo, zaś one musiały zmagać się później z dziedzictwem pragnienia śmierci i autodestrukcji w zastępstwie własnego ojca. Kobiety, których ojcowie wcześnie umarli, cierpiały z powodu straty i opuszczenia. Z kolei kobiety, których ojcowie chorowali, często obwiniały siebie za ich chorobę. Istnieją córki, którym ojcowie zbrutalizowali dzieciństwo biciem lub seksualnymi nadużyciami. Są także córki, których ojcowie nie przeciwstawili się silnym matkom, pozwalając tym samym na to, by matka zdominowała życie córki. Ta lista obrażeń mogłaby się ciągnąć, ale istnieje tutaj niebezpieczeństwo obwiniania ojca o spowodowanie tych ran. To zaś przyczyniłoby się do przeoczenia innego czynnika, faktu, że ci ojcowie sami zostali zranieni, zarówno w relacji do ich kobiecej, jak i do męskiej strony. Na grząskim gruncie obwiniania nie odnajdziemy uzdrowienia. Postawa obwiniająca może nas zamknąć na zawsze w rolach pasywnych więźniów, ofiar, które nie wzięły odpowiedzialności za własne życie. Jestem przekonana, że dla tak zranionej kobiety istotne jest zrozumienie niepowodzenia w realizacji obietnicy ojca oraz tego, w jaki sposób jego braki w pełnieniu swojej roli wpłynęły na jej życie.
Córki potrzebują ponownie zbliżyć się do ojców, żeby rozwinąć ich pozytywny obraz w nich samych. Taki, który kobieta może nakreślić w celu osiągnięcia siły i kierunku. Który pozwoli docenić pozytywną stronę męskości, zarówno w światach wewnętrznych, jak i zewnętrznych. Potrzebują odnaleźć ukrytą perłę, skarb, jaki potrafi zaoferować ojciec. Jeśli związek z ojcem został podkopany, to ważne jest, żeby kobieta zrozumiała ranę oraz doceniła to, czego zabrakło, gdyż ten aspekt można rozwinąć we własnym wnętrzu. Z chwilą, gdy tylko zrozumie się uraz, zranienie musi zostać zaaprobowane, ponieważ właśnie poprzez akceptację rany pojawia się uzdrowienie oraz współczucie dla córki, dla ojca i dla ich związku.